Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony jak zawsze Kamlo Minecraft. I jesteśmy dziś na nowym, ulepszonym Blitz SG na serwerze MySG po no, aktualizacji, czy nie wiem, jak to się, zapomniałem, jak się to mówi akurat teraz. Kurde, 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 kurde. Kurde. Gapię od Ideltiego. Dobra, nieważne. Nie obraziłbym się za skrzyneczkę. Od jedzonkiem. Dziękuję. Zaraz mnie to zaczną strzelać, to będzie Lipton. U, torcz. Nie wiem, po co mi torcz. Postawię go. A, mieczyk ma, mieczyk, mieczyk ma. O, fuck. Fuck, fuck. Spider-Man, Spider-Man. Wszystko zje, wszystko zje. <clears throat> Dobra, nieważne. Trzeba tu zorać, bo ta dziwka goni mnie. Nie, nie będę obrażał ludzi, bo może jest jakąś porządną osobą. To tylko gra, Kamla, to tylko gra. Nie, nie denerwuj się, kurna. Jak się mam nie denerwować? Fuck, fuck, fuck. Kurna. Trafię, trafię, trafię. Jeszcze jeden czas. Jeden cios. Dobra, dogonię, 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 dogonię. Gdzie mieszkał, gdzie mieszkał, gdzie mieszkał? Pamiętaj, pamiętaj. Dobra, co ja robię w ogóle? On się zaraz na mnie przyczaił. Nie, on gdzieś pobiegł. Tu jesteś, wiem o tym. What the fuck? What the f... No okej, dobra, to było dziwne. No to widzimy się już na następnej arence. Cześć. Okej, więc jesteśmy już na kolejnej arence. I sobie doczytałem na internecie właśnie, że to jest ten... Oh, what the fuck. Że to jest fajnie, że dodali ten workbench, bo można go postawić i można skraftować mieczyk, dziękuję bardzo. No kurde. Co za zdzierstwo. No trochę powinien dodać tych więcej skrzynek, bo to... Dobra, nieważne. Tylko narzekam ma. Dobra, oj, ten pan mi się nie podoba, więc trochę ominę go. Teraz tu tylko mogą się otworzyć osoby, które nie mają lagów, ponieważ w ogóle ja mam FPS-ów, ja mam 25, 30. Jak nie nagrałem, to mam jakieś 50, 60.
Smutny nie jestem. Żul, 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 żul. Pewnie mi zaraz zabije, bo jakiś mieczem dostanie. Fajnie ta krew tak wygląda. Nie, są chyba ciosy. What the, what the, what the fuck, what the, what the, Steam! Team, Staszek, team! Reklama YouTube. Nie no, nie będzie reklama. A ty co się tu na mnie patrzysz, zły człowieku? Czemu on nie traci HP? Ale go zjechałem rączką. LOL! Strzelaj! Kamle! Fight! Strzelaj! Strzelaj! Jest! Pięknie! O, fa, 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 fuck, fa, fa, fuck, fa, fa, fuck. Fa, fa, a, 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 a. Wow! Wow, wow, wow. Czy wy to widzieliście? O fuck. Tam jest typek. I on jest 19 metrów ode mnie. On jest tam. Ja go widzę. Ja się boję, że on mnie zabije. Czego się nie robi dla widzów. Widzę, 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 widzę. Czy on naprawdę mnie nie widział, czy jest jakiś idiotą? Fuck, fuck, fuck. What the fuck? Myślę, diaksowy miał. Nie miał diaksa, wow. A nie to osiągnięcie, gratuluję. Ile metrów, ile metrów? 70 nawet daleko. Nie będę chodził do wody, bo jeszcze okaże się, że on ma łuk. Dobra, 7 strzał. Może dojdę do meczu, ale to jest mało prawdopodobne przy moim szczęściu. O, już mnie tak zatkało. To jest przed pociskami. Uuu, żelazne mam, spoko. Cały set, okej. I dobry mieczyk kamienny. Przydałby się diaks i pa, i nie, tylko diaksy. Mam 6 workbenchów. Dobra, zabity gracz, mam tylko trzech. A to się wykasuje jakoś. Nie, nie wykasuje się, będę uczciwy. Widzę cię. Ja też cię widzę. I ty jesteś tam, a ja tu. I cię będę strzelał. Żul. Czekaj, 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 sobie Optifine'a dam. Jo, kurde, co to było, ludzie? Jaka akcja? Szybkość, normalnie wszystko. Wszystko. Ja, kurde, co to jest?
Wow. Wow, jakie bogactwa. Co tu jeszcze miał dobrego? Ej, co to jest? Salada, spodnie trupa, klapki. <laughs> Fajne nazwy wymyślili. No, sobie to szybko wypiję. Wódka! Nie no. Co to było w ogóle? QNX13. Można użyć perełki. Żeby mnie gdzieś nie tepnęło. Ile metrów? 80 kratek mnie tepnęło dalej. Zawsze coś. Zawsze jest nadzieja, panie. Zawsze. Znowu użyję perły. Zjem sobie jabłuszko. Ile? Uuu, teraz mi jakieś 60, ale ograniczyło mnie wchodzenie pod górę, więc to jest plusik. Czy on się kryje na spawnie? Czy ja mam strzały? Czy ja mam... Kurde, nie mam strzały. Jakieś reklamy się tu jeszcze włączałem, nieważne. To będzie 1 na 1. Ile jeszcze graczy? Uuu! Skrzynka, skrzynka. Pojaw się mi skrzynka. Znajdę, znajdę. Jak to teraz działa? Jak się tego szuka? Potem się tego otwierał kilka razy skrzynkę i było. Ła, będzie akcja. Panie i panowie, będzie akcja. Jak to wygram, to kończę odcinek i wrzucam od razu na YouTube'a. Nie widzę go jeszcze. 6 metrów, boję się. Trochę boję się. Czy kto to wygra? Czy ja? Czy on? Dowiecie się po krótkiej przerwie. Five, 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 five. Dziękuję za wygranie rundy, dziękuję bardzo. Więc wygrałem tą rundę. 150 do. Wygrałem tą rundę. Nie wiem, fartem. No fartem, bo nie wiem, jak tego gościa zabiłem. Na dziś na początku. Tego, co miał miecz kamienny. Ale udało mi się. Udało mi się wygrać tą rundę, więc dzięki za oglądanie. Bardzo. Aha, chciałabym dodać, że i dziękuję za to intro, które macie na początku filmu. Bo zrobił to mój kolega z Skype'a. I jeżeli to ogląda, to ma pozdrowienia ode mnie. No i to chyba tyle na dzisiaj z serwera mysg. Więc dzięki, dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.